Na mojej osi czasu mam takie zwykłe pionowe klipy, które teraz po prostu muszę sobie dopasować, odpowiednio zmontować, dodać jakieś efekty dźwiękowe, może jakieś speed rampy, żeby to po prostu fajnie wyglądało. Teraz musimy wybrać moment, od którego chcemy podmieniać jakiś obiekt i moim obiektem będzie tutaj ta latarnia, więc zaznaczam sobie markerem, klikając na klawiaturze literę M. Niech to będzie od tego momentu do tego momentu. Świetnie. Dobra, teraz włączam narzędzie Range Selection do zaznaczenia pewnego odcinka, no i narzędzie Snap, żeby mi chwyciło magnesikowo w ten sposób. Dobra, mój przedział został zaznaczony i teraz klikam w przycisk eksportu. Tutaj sobie dodam nową rzecz, której nie mam i to będzie Image Sequence. Wybiorę sobie, żeby to były PNG. Zamknę to okno i teraz ponownie jak sobie kliknę w okno eksportu, no to już będę miał tutaj sekwencję zdjęć, czyli po prostu to, co mamy zaznaczone, no to będzie klatka po klatce wyeksportowane. Dobra, i teraz wchodzimy na stronę, która nazywa się DALL-E, link będzie w opisie i klikamy w Upload Image. Wchodzimy do miejsca, w którym się wyeksportowały te klatki i tutaj u mnie jest ich bardzo dużo. Tutaj ta praca będzie polegała na ogarnięciu każdej z nich pojedynczo, czyli po kolei. Więc w zależności ile macie cierpliwości, no to tyle się da zrobić. Dobra, wybieram pierwszą klatkę, jeszcze ją sobie zaznaczę od razu na zielono, żebym widziała, że już ją dodałam. Klikam otwórz, continue. I tutaj nie chcę nic wykadrować, więc daję skip cropping. Teraz klikamy w przycisk z ptaszkiem, czyli zatwierdzamy i pojawiło się okno, którym musimy wybrać miejsce, które chcemy zmienić. I ja bym chciała tutaj zmienić właśnie sobie górę tej latarni. Jak już mam wybrany kadr, w sensie miejsce, które chcę zmienić, to wtedy klikam w gumkę. No i teraz muszę wymazać, znaczy po prostu wymazać to, co chcę zastąpić. I powiedzmy, że bym chciała do tego drugiego okna zastąpić obrazek. To też sobie gdzieś tam jakoś warto zapamiętać. I pojawi się szachownica. Teraz w to miejsce trzeba wpisać to, czym chcemy zastąpić. Czyli jeżeli mam latarnię, no to muszę wpisać latarnia. Więc wpisuję latarnia i klikam Generate. I wieża, znaczy latarnia została zastąpiona. Tutaj mamy strzałki po bokach, bo możemy sobie wybrać jeszcze jakieś inne, które zostały znalezione. Wybiorę pierwszą po prostu, klikam Accept. No i teraz ten obraz muszę zapisać, więc klikam w strzałkę tutaj i obraz mi się pobrał do pobranych. I teraz ten krok trzeba powtórzyć tyle razy, ile mamy klatek. Więc cofnę się, dodam od nowa zdjęcie, tym razem drugie, więc sobie od razu je zaznaczę, żebym wiedziała, że to już zostało dodane. Pomijam kadrowanie, klikam w ptaszka, pojawia się okno do generowania klatek. Zaznaczam, wybieram gumkę, wymazuję to, co chcę wymazać, czyli do drugiego okienka ja chciałam. W okno wpisuję Lighthouse, może jeszcze dopiszę red, żeby był inny kolor. Trochę utrudnię, dlatego że tutaj ta wieża jest biała, więc zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Dobra, coś wyskoczyło. Myślę, że to spoko wygląda. O, wybiorę teraz taką. Klikam Accept. Zapisuję. No i to samo robię z kolejnymi zdjęciami. Przy okazji robienia kolejnych klatek, no to po kliknięciu w naszą ikonkę, to mamy napisane, ile nam zostało tych zdjęć. Na początku ich dostajemy 50, no i potem możemy sobie dokupić resztę. Jak już mamy przerobione te zdjęcia, no to je importujemy. Na razie je dam na normalną oś czasu, żeby je wszystkie skrócić. Teraz obecnie każda z nich trwa po ileś tam sekund. Więc jak mam je zaznaczone, klikam na klawiaturze Ctrl D i wciskam po prostu 1, żeby dać im czas jednej klatki. Dobra, więc teraz wybieram całość i ustawiam przy moim pierwszym markerze. Super. Dobra, tutaj widzę, że jest znak wodny, wcześniej go nie widziałam, więc to pewnie po prostu chodzi o to, że to jest ta darmowa wersja. Ale ja co jeszcze chciałam zrobić, to wyciąć tylko ten skrawek wieży, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, dlatego że same screeny, same zrzuty ekranu miały bardzo małą rozdzielczość. W takim razie z tego, co tutaj mam, robię compound clip, czyli klikam prawym i wybieram compound clip. Nazwa jest mi obojętna i na to teraz narzucę maskę. Niech będzie maska kształtu. Świetnie, i teraz już tutaj tego znaku nie widać. Przydałoby się jeszcze dodać efekt dźwiękowy, który byłby takim, ja to wyszukałam w Envato Elements tasowanie kart. Ok, i efekt wygląda w ten sposób.